Hej, z tej strony Pestka, a to szósty odcinek Wreckfesta, w którym cokolwiek mówię. Eee, zepsułem trochę, bo już raz nagrałem szósty odcinek kilka godzin temu i przez przypadek go usunąłem, więc dogrywam to teraz, ale nie pamiętam nic, co mówiłem wcześniej i nie pamiętam, co robiłem, więc po prostu zrobię to i zobaczymy. Mam sześć minut na to. Wiadomość dla nowych, jak macie jakieś e, pomysły, jakim autem, na jakiej trasie, ile okrążeń, na jakie inne samochody mam jechać. Typu, e, no chodzi mi o jakieś, nie wiem, że tak powiem, wyzwania, to spoko, piszcie w komentarzach, ja to może zrobię, a w sumie na pewno, jak ktokolwiek coś napisze, bo raczej nie myślę, żeby ktokolwiek coś pisał. I tak, dobra. Nie wiem, o czym mam gadać. Dosłownie nie pamiętam nic, co mówiłem. Jest dwudziesta dwadzieścia trzy, mi się chce spać, robię się śpiący. A, jeszcze o drugiej muszę e, wstać, zacząć przesyłać te wszystkie filmy. Mam około piętnastu na dysku. I no, dużo roboty. Także obawiam się, że na tym filmie będę mówił mało, ale już siódmy odcinek, ósmy i tak dalej, to już wszystko jest normalnie. Wszystko ponagrywane. Eee, <clears throat> Jakby to było nagrywane w dzień dzisiaj, także powinno być już wszystko ok. O Jezu, mam za głośno słuchawki ustawione. Dobra. Eee, to tak. A, eee, to chyba mówiłem na którymś odcinku z Far Cry'a, ale powiem to też tutaj. Jakby co, miniatury teraz na tej serii będą raczej... To najpewniej będzie po prostu jedna miniatura, której będę używał w kółko, dlatego że mam problemy z robieniem tych miniatur. Nie mam pro, jakby programu, w którym mógłbym je robić. I przez to problemy, po prostu problemy. Dlatego będę miał teraz tylko jedną e, miniaturę, którą będę używał w kółko i mam nadzieję, że w końcu naprawię ten problem. E, I tak, jak na razie przegrywam. Nie podoba mi się to. To auto nie ma mocy praktycznie w ogóle w porównaniu z tymi, którymi jeździłem do tej pory dzisiaj. Więc pewnie skończę drugi. Jak mi starczy z czasu, bo staram się teraz trzymać format filmów około sześć minut. To spróbuję jeszcze raz. O Boże, to było, to było bliskie. Było bardzo bliskie.
Dobra, ale może ten z przodu się gdzieś rozbije. Teraz nawet nie mam rozpiski, jak się nazywa. A i oglądałem gdzieś któregoś razu moje stare filmy, jak ja jeździłem. I e, potem jak jeżdżę teraz i patrząc na to, jak jeździłem wtedy, to ojeny. <laughs> No nie szło mi. Ale wydaje mi się, że teraz jest trochę lepiej, chociaż i tak jest źle. <laughs> Wtedy było masakrycznie źle, także nie, progres chyba. Muszę go jakoś szybko złapać. Nie mam pojęcia, w jaki sposób to zrobić, żeby to było efektywnie. Niekoniecznie efektownie. A, nie, nie rozbił się. I za to ja mogę. Mhm. Dobra, od nowa. Na szybko. Trzy okrążenia powinno zająć trzy minuty, czyli gdzieś koło siedmiu w całym nagraniu. Quick math. Eee, w tym memie. Ile to? Eee, dwa razy trzysta siedemdziesiąt pięć. Tysiąc. To, to nawet nie jest bliskie dobrej odpowiedzi, ale było szybko. Więc tak teraz liczę ja. Jest szybko, ale nie jestem pewien, czy dobrze. Dwóch przede mną. Za mało mocy na drift, za mało przyczepności na zakręt normalny. Co robić? Muszę liczyć, że gdzieś on się rozbije, bo tak to jest w ogóle chyba to samo auto, co ja mam, tylko on ma go ustawione na ee, na przyspieszenie, a ja mam na prędkość maksymalną, dlatego muszę maksymalizować, ee, jak najmniej hamować, a jak najwięcej korzystać z tego, z tej, z tego mojego rozpędu. Co nie jest proste. No przestań. Dobra. Oj, zginę tu. Albo przeżyłem. Ale niestety też, bo widzę, jak mnie goni. Albo to ktoś inny. Nieważne. Na ten moment to nieważne. Jestem tak na siebie zły, że usunąłem to nagranie.
Pff, co to był za bounce? Co tu się stało? Dobra. A, i sorry za ear rape, jeśli będzie. Nie powinno być przesterów, ale mój mikrofon ma jakieś problemy. Niby e, grzebałem trochę w ustawieniach samego programu do nagrywania, ale nadal czasami łapię ear rape. Może tu chodzi po prostu o to, że czasami, zazwyczaj jest, mówię cicho, a czasami jestem strasznie głośny. Może o to chodzi. Jeśli o to chodzi, to postaram się być ciszej niż zazwyczaj. O, zdążyłem. Dobra, ostatnie kilka zakrętów. Nie zepsuć tego teraz. Okej, skupienie. I ostatnia prosta. Dobra, tyle na ten film, bo to już ponad siedem minut, także dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć.